Cześć wszystkim, dzisiaj film z otwierania paczki. Tutaj Alfred wyjadł cały granulat. Więc dość mi w ogóle to, to wszystko na razie wyciągam, bo przyszła paczka. Więc, albo dobra, Alwince, Alwince za chwilę wyciągnę. Jeszcze tym tutaj agentkom dwóm muszę im posprzątać. To też, albo tutaj im wsypię. Okej. Maluchy mają już dzisiaj sześć dni, więc już są dość duże. Jak na razie wszystkie żyją i myślę, że już się... To co najgorsze to już przeszły, bo były mrozy. Takie dość duże. Więc tyle. Dobra, bierzemy się za otwieranie paczki. To co trzeba było wyciągnąć, to wyciągnięte. Mam tu paczkę. Jakby co, to po drugiej stronie jest etykieta, ale otwieram od tej, żeby danych nie było widać. Jak zwykle jedną ręką ciężko. Więc może ją otworzę i do was wrócę. Dobra, paczka przycięta. O, widzę, że jakiś gratis, bo nie zamawiałem siana. No i tu jest tam paragon i tak dalej, faktura. No i jak widać mamy jakieś sianko. Nie ma nawet żadnej... Dziwne. To chyba muszę, nie wiem, zobaczę, napiszę do nich. Bo powiem wam, że dziwne jakieś. Nie wiem. Czy takie coś w sianie powinno być? O, Czesław przyszedł. O, i tutaj mam cztery karmidełka. Takie... A, myślałem, że będą większe. Nie wiem. Zamawiałem chyba K dwanaście. Może i mają dwanaście centymetrów, nie wiem. Wydaje mi się, że to są te małe. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra. Jest co jest. Fajnie, bo mam karmidła. O, ktoś wodę doi, te na dole wo-, doją wodę. I gdzie by to im powiesić? Tu im chyba to powieszę. Bo to ma tutaj takie... To mi się zmieści w siatce? O, zmieści się. Tylko pytanie. Widzicie, rozstaw siatek mi nie, nie pasuje. Ale dobra, przemontuję i zobaczę, co, co z tego będzie. Dobra. Montujemy teraz Alwince. Serio, myślałem, że będą większe, ale... Dobra, będą dobre. Większych w sumie nie potrzebują. A Alfredzie już testuje. Wszystko fajnie, w miarę porobione, takie blaszki. Tylko to mam niesymetrycznie, muszę to naprawić. Czy muszę wyciągnąć i jedno wyżej. O, teraz jest ok. I jeszcze miałem plany to do tamtej deski przykręcić, ale tak ciężko będzie tam sięgać z jedzeniem, nie? Więc tak.
Gniazdo jest. Alwinka je karmi, bo wszystkie żyją. Dzisiaj ogólnie będę im sprzątał. Nie wiem, czy na tym filmie, może sobie dwa filmy dzisiaj nagram. To będę miał trochę więcej w zapasie. Bo w sumie filmów już trochę nie było. Dobra, montuję. Dobra, mam dwa jeszcze. Więc montujemy dalej. Teraz tym agentkom na dole, tylko tutaj już jest większy problem. Bo mają tu paśnik taki prowizoryczny. Ale ja im go ściągnę chyba, bo on mi tu wszystko psuje. Cześć agentki. Za bardzo nic nie widać, ale przepraszam was za to. Muszę, muszę sobie jakąś lampę ogarnąć. Taką, no, do nagrywek. Ale dobra, ściągam do tego, no, ten paśnik i zakładam im karmidełko. Dobra, mają wszyscy paśniki, jeden, drugi i trzeci. A jakbyście pytali po co to, to będzie do tej klatki, ale odkładam sobie to tutaj. Bo tam mam i poidło zapasowe i ten. Dobra. Karton mi się przyda na, nie wiem, ale się przyda. Więc go na razie, nie wiem, wrzucam go tu. Do góry. Zastanawia mnie to siano, bo zobaczcie, naprawdę, ono jest jakieś... Otworzymy je, zobaczymy, co to jest za siano. Ale takie jakby przypalone, nie wiem. Ale dobra, biorę nóż i otwieram to siano. Muszę przyznać, że siano... Co to? Babka chyba jakaś. Powiem wam, że siano pachnie ładnie. I w sumie nie jest złe, tylko jest takie sypkie, wiecie o co chodzi. Takie, jakby to powiedzieć... E, rzadkie. Takie no... Małą granulację ma niską taką. Chociaż nie granulację, tylko nie wiem jak to nazwać. Alwince tu rzucimy siana takiego. I dam jej to, zobaczymy. Zrobi test smaku. Masz, Alwinka, spróbujesz sobie sianka nowego. Takie nie jest złe teoretycznie, ale... O, Alwinka już je, więc chyba jej smakuje. Dobra. Zamykam ten karton. I wsypiemy im jedzeńko. Wrzucę sobie to tutaj. Muszę tu posprzątać, będzie film ze sprzątania, bo trochę się tu nabrudziło. Tylko nie wiem, czy u Alfreda nie jest to trochę źle zamontowane. Lepiej jakby było chyba tak niż tak. Ale dobra. I muszę sobie kupić mniejszą łopatkę, bo to jest taka dość duża. No i myślę, że tyle im będę sypał. Muszę sobie w ogóle znaleźć jakiś, nie wiem... To to chyba trochę małe będzie. No, znalazłem sobie jakiś pojemnik, że wiecie, że sypię ileś na każdego królika, nie? O, no i dobra, i będą miały takie jedzenko.
A, alwince dla matek karmiących, czyli to. Sorki za jakość, ale... Dobra, sypię to jeszcze trochę. Alfredzik już ciekawy. Jeszcze może trochę. No, jej chyba. O, już widzicie, testuję. Przepraszam. O, no i tyle im chyba będę sypał. Alfredzikowi może trochę dosypię. <clears throat> Dobra, Alfredzikowi tak gdzieś tyle jeszcze. Jak nie zjedzą do jutra, to... O, Czesław schodzi, agent. O, jeszcze tu na dole. Te klatki można zamknąć. Dobra. Muszę te drzwiczki na dole zrobić, bo się zacinają trochę. Tam są dwie, to im będę sypał gdzieś tyle. Okej. O, nie wiem, czy to krzywo nie jest. Krzywo. Muszę poprawić. Dobra, wszystko mają naprawione. O, rozsypałem trochę. A, nic się nie stało, dadzą radę. Cześć. Dobra. A, nie mają wody, myślałem, że mają wodę. Tu jak zwykle zamarznięte. Chociaż dzisiaj przyszedł y, odwilż. Jest pięć stopni. Nie wiem, czy widać. Teraz widzicie. piętnaście stopni. Znaczy nie piętnaście, co ja mówię, pięć. O, jak widzicie, tak się prezentuje to karmidło. Wrzucę wam link w opis. Kto będzie chciał, to sobie kupi. O, wszyscy zabrali się za jedzenie, patrzcie. Ta je, ta też je i ta też, ten też je. Zajada sobie Alfredzik. Muszę im dzisiaj posprzątam, posprzątać, bo trochę ten brudno mają. Chociaż niedawno miałem sprzątane, ile? pięć dni temu chyba. Nie wiem, pięć chyba. Wtedy film był. Dobra, co by tu jeszcze porobić? Zastanawiam się, czy Alwince nie założyć drugiego poidła, chociaż wydaje mi się, że nie trzeba. Bo przyszedł plus i teraz już nie będą zamarzały. Nie wiem, czemu Alfred się zawsze tak wyciera to poidło. To to już teoretycznie można zdjąć, bo to było tyle, że mi króliki nie, te maluchy nie pozamarzały. Jeszcze to można tak podoginać. Będą miały ciężej to zrzucić. Ale z karmideł jestem, Alfred się myje. Z karmideł jestem zadowolony. Za wszystko wyszło czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc no. Jakby co, to było zamawiane na Shopee. <laughs> Nie na futerkowe, bo na futerkowe kupiłbym, bo tam są chyba jeszcze fajniejsze. Chociaż pewnie się niczym nie różni. Kupiłbym, ale wysyłka droga i no. Jeszcze przyjdzie mi dzisiaj. Do paczkomatu mi przyjdzie dwadzieścia pięć kilo, chociaż nie, dwadzieścia chyba yy, granulatu Unipaszu.
Tego bez G M O. I multiwitaminer jest zamówiony wczoraj, ale jeszcze go dzisiaj nie wysłali, więc nie wiem, kiedy będzie. Taki do wody. Tam się chyba dawkuje od mililitra chyba do półtorej, tak tam pisało. I strzykawkę do tego jeszcze zamówiłem, żeby sobie dawkować. No. Na wiosnę, jak będzie klatka nowa, to kupię y, samicę kalifornijską, taką właśnie. Tylko to jest akurat samiec, jak wiecie. Pokaż nosie. O. Są bardzo ładne króliki, mają czarne łapki, czarny ogonek. Takie, no, taką plamkę na nosku. Takie fajne, krótkie uszy czarne. Muszę je w sumie wyczesać, te króliki, ale nie wiem, czy teraz. Chodź, Alfredziu, wyczeszemy cię. O, ać. Ajojoj. Ale ciężki. Dobra, czeszemy Alfreda trochę. Ale to tak. Trzy razy trochę przyjadę i trochę się stresuję, ale będzie dobrze. Mniej więcej mają tu na tyłku takiej sierści, no wiecie, takiej luźnej do wyczesania. No, tyle z niego wyrwałem. Granulat się kończy, ale już jedzie nowy, tak jak mówiłem. Muszę sobie takie fajne wiaderka ogarnąć, że będę do nich sypał yy, i podpiszę sobie na przykład karma taka i taka. No jest, Czesiu przyszedł. Kombinator. Patrzcie, jak te króliki się ładnie prezentują. Bardzo ładne. Dobra, biorę go. O. Ciężko takiego królika złapać. O, trochę go źle złapałem, przepraszam. O, jest i zwiadowca. Czesław. Tu Czesław, tu Alfred. <laughs> I spacerują. Jeszcze muszę miniaturę teraz robić jakąś. I wstawiamy film. Alwinia je słomę. Gniazdo chyba się rusza. Na pewno się rusza. Bo jak rano patrzyłem. Czesław. Jak rano patrzyłem, to... O, widzicie, teraz się będą kłócić, bo jest jedno karmidło, a samiczki są dwie. Ale poradzą sobie. Widzicie, słomy ma mnóstwo, Alwinia. Ale jak maluchy już będą wyłazić, to i posprzątam. Chyba że posprzątam dookoła gniazda. Znowu doi. Ona potrafi dwa takie poidła na dzień wypić. A to jest sześćset, sześćset mililitrów. No dobra, więc w tym filmie to chyba będzie wszystko. Nie zapomnijcie o subiku i łapce w górze. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.